Drodzy Państwo, jak widzicie, rozgościła nam się jesień, aczkolwiek my nasz nowy numer, jedenasty listopadowy, poświęciliśmy już przygotowaniom do zimy. Zdaję sobie sprawę, że w naszych warunkach ta zima nie jest tak ostra, jak bywała kiedyś. Dlatego w tym numerze oprócz opisu tego, jak przygotować oborę, jak zadbać o zwierzęta, również postaraliśmy się o kilka porad na temat tego, co robić w te zimowe miesiące, jak konserwować maszyny, jakie sprawy na przykład załatwiać w urzędach związane z naszym gospodarstwem. Także mamy nadzieję, że dość ciekawy numer nam wyszedł i serdecznie zapraszamy do czytania numeru jedenastego Hodowli i Chowu Bydła.